Do whisky się przydaje przecież, więc trzeba powiedzieć, ile kosztuje cola.
Trzeba powiedzieć, ile kosztuje whisky.
Tak, pójdziemy zobaczyć, ile kosztuje whisky jeszcze. Idziemy, słuchajcie, do Lidla. Do Lidla. Postanowiliśmy pokazać Wam, jakie są ceny rumuńskie. No jak ktoś się będzie chciał wybrać, żeby wiedzieć, na co być przygotowanym. Wiecie co, zazwyczaj robimy ceny w Lidlu, bo po prostu tak nam najwygodniej. Tu są tak duże sklepy, próbowaliśmy zrobić to w innym sklepie, ale niestety rozkład produktów... Nie, tutaj przynajmniej w miarę wiemy, co gdzie jest, więc tu będzie najprościej. Także zaczynamy.
Tam, jest, tam jesteśmy my.
Cześć! Słuchajcie, zaczniemy od y, pieczywa. Bułeczki, takie coś, takie, takie zwykłe bułki. Y, zero dwadzieścia dziewięć. Mm, bagietka.
Aha, jeszcze przelicznik chcemy powiedzieć, że to jest zero dziewięćdziesiąt pięć, jeden lej, tyle jest złotówki. Czyli my liczymy jeden do jednego, żeby było prościej przeliczyć. Czyli powiedzmy taka cena to, to jest praktycznie cena w złotówkach.
Dokładnie. To jest tak jakby w złotówce, dokładnie. Tu mamy bagietkę dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, tu taką długą bagietkę jeden pięćdziesiąt dziewięć. A jakby ktoś chciał chleb z ziarnami, to jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, to teraz skoczymy sobie do owoców. Borówka amerykańska dwieście pięćdziesiąt gram, pięć czterdzieści dziewięć. A tu mamy taką kilogramową i to jest dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Następna rzecz, tu mamy takie kilogramowe opakowanie nektarynek, to jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, mango cztery czterdzieści dziewięć. O, tu jeszcze widzę, że mamy brzoskwinie. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, też za kilogramowe opakowanie. Yy, no i jeszcze może Wam pokażę banany. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idziemy na warzywa. Tu mamy bakłażana. I kilogram bakłażana kosztuje dwa sześćdziesiąt dziewięć. Świeże ogóreczki małe. To jest trzy czterdzieści dziewięć. Za kilogram oczywiście. Pani na nas podejrzliwie spojrzała.
<laughs>
Tu mamy pomidorki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Czerwona papryka osiem dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj.
A takie pomidorki to...
A takie małe cherry pomidorki to jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście pięćdziesiąt gram. Także chyba orientacyjnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy, warzywa, owoce, to już jest. Teraz idziemy sobie, słuchajcie, na nabiał. O, może Wam pokażę jeszcze. To są takie przepyszne salami. To jest takie tradycyjne, tradycyjny ich, że tak powiem, specjał. Mm.
My już taką jedną zakupiliśmy i się chyba skusimy też na kolejne. <laughs> I one są w takich w zależności od pewnie firmy, tak jak u nas wiele rzeczy. dwanaście czterdzieści dziewięć, tu mamy za prawie dwadzieścia, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tu znowu dwanaście.
Którą zapakować?
Yy, właśnie nie wiem, <laughs> nie mogę się zdecydować.
Taką jedliśmy? Nie, to jest miękka.
Nie, właśnie tych nie ma, którą jedliśmy, ale myślę, że weźmiemy sobie, ponieważ... A, weźmiemy sobie tą.
Czyste, czyste szaleństwo.
Czyste szaleństwo. Naprawdę była smaczna, więc w sumie czemuż by nie. Tu mamy jakieś y, pakowane wędlinki. Mm, zakładam, że to jakaś szynka jest. cztery osiemdziesiąt dziewięć za sto gram. Y, tu jest szy-, szynka szwarcwaldzka, cztery dwadzieścia dziewięć za sto gram. Y, jeśli ktoś preferuje boczek do różnych dań, no to mamy tutaj taki krojony osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, podobnie jak u nas pakowany. I taki w plastrach za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, parówki jeszcze, słuchajcie, bo być może macie ochotę na śniadanko na parówki. Berlinek nie ma, więc bierzemy pierwsze z brzegu. <laughs> Czyli takie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wolano.
O.
Nie, to jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A takie grube parówki, jak to u nas kiedyś były, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A nie, to. Aha, tak.
O, jest parmezan, którego ja często używam, za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, taki zwykły żółty ser, na przykład Gouda w wadze półkilogramowej jest za czternaście czterdzieści dziewięć. I on już jest pocięty, to jest taki pocięty. Masło jest, zobaczcie, mm, dziewięć dwadzieścia dziewięć, osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu. dziewięć dwadzieścia dziewięć, no takie są ceny pod dziewięć złotych. To są jakieś takie mniej tłuszczowe, y, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tu jakieś za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. O, tu mamy jogurt nawet chyba taki jak my jemy. No i cudownie, to od razu dwa pakujemy. <laughs> I on kosztuje trzy dziewiętnaście. Mm, to jest taki naturalny jogurt gęsty. Co mamy tutaj? A jeśli byście chcieli na przykład w takim dużym opakowaniu, to mamy za siedem osiemdziesiąt dziewięć. I to jest takie kilogramowe opakowanie aż.
Dla dużej rodziny.
Tak. <laughs> I teraz szukamy mleka. Mleko tutaj jest, y, często pakowane takie to świeże, y, w kartonikach, ale też tu mamy na przykład półtora procentowe i ono jest za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest litrowe, ale mamy też, słuchajcie, opakowania rodzinne. Y, tu jest akurat trzy i pół procent i tu jest półtora litra i kosztuje sześć dwadzieścia dziewięć.
Czy to bierzemy?
Yy, a, jest bez laktozy. No to może weźmy. Jeszcze za cztery czterdzieści dziewięć.
Jest.
Bo ja akurat bardzo lubię mleko bez laktozy. Więc mój mąż o tym pamięta, bardzo miłe. Jajka. Y, dziesięć jajek za siedem osiemdziesiąt dziewięć, ale mamy też za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i też za dziewięć czterdzieści dziewięć. Jeśli byście potrzebowali opakowanie takie po trzydzieści, to jest trzynaście czterdzieści dziewięć. Może taki rzut oka zrobimy na makaron. Yy, spaghetti, tu najtańsze widzę za jeden czterdzieści dziewięć, no i tam potem dwa czterdzieści dziewięć, trzy dziewięćdziesiąt pięć, w zależności od firmy. Takie mamy ceny. Sosy pomidorowe, gdyby ktoś chciał do makaronu, to tutaj mamy różne smaki. Yy, I to jest cztery trzydzieści dziewięć. Mamy też pesto. My bardzo lubimy i używamy. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ketchup. Może nam się ketchup tu jeszcze przy okazji pojawi? Yy, chyba tutaj, tak, takie duże są, to nie mogłam znaleźć. I to mamy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćset sześćdziesiąt gram. Musztarda. Yy, też taka dosyć duża i od jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, właściwie od zero dziewięćdziesiąt dziewięć, jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, w zależności też od firmy. Tu mamy jakieś konserwy, nie wiem, pierwsze z brzegu rybki. Szprotki dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A gdybyście mieli ochotę swoje pociechy uraczyć lodami, no to mamy tutaj duże pakiety. Tu mamy taki duży pakiet i to będzie chyba dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A, tu jest w ogóle jest półka z takimi promocyjnymi rzeczami. Mrożona pizza margarita dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakbyście potrzebowali na przykład do risotto, groszek mrożony to jest dwa trzydzieści dziewięć. To jest ser taki, słuchajcie, do podsmażenia. Takie kółeczka, kółeczka z Goudy. I to też, to jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli raczej do takiego robienia w, w, w tu takim głębszym oleju. Tu z kolei macie nuggetsy jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Owoce morza, jeśli ktoś lubi. To tutaj już mamy takie, takie mrożone raczej rzeczy, zestawy. I patrzę, co tu mamy. Krewetki yy, piętnaście czterdzieści dziewięć. Yy, to jest ten, Boże, łosoś dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu już gotowe paluszki rybne sześć czterdzieści dziewięć. I lody. Dla uciechy naszych maluchów. Tu macie takie opakowania duże, rodzinne, na przykład za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć litr. A jak chcemy kupić na patyku, to one są najczęściej yy, w takich dużych opakowaniach. Tu widzę, że są też małe, ale są też takie właśnie zbiorcze. I na przykład pierwsza z brzegu. Tu mamy rożki, sześć sztuk za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla porównania jeden rożek kosztuje dwa czterdzieści dziewięć, jeden dwadzieścia dziewięć. Woda, słuchajcie, bez wody się nie da żyć. My akurat piliśmy tą Bukowinę. Ta nam się bardzo sprawdziła.
Tak, bardzo dobra woda.
O, jest. I ona ma, tu akurat ma półtora litra. My kupowaliśmy, one miały dwa litra. I za te półtora litra jeden osiemdziesiąt dziewięć. Ale też mamy tutaj za dwulitrową wodę dwa pięćdziesiąt pięć. To jakaś inna już jest. Bardzo często tutaj ludzie piją tą wodę, to zauważyłam. To jest półlitrowa, ona kosztuje jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dużo tego się tutaj przewija, więc być może jest faktycznie jakaś wyjątkowo smaczna. My nie próbowaliśmy. Soki. Eee, soki Grani, taki nektar, pięć pięćdziesiąt dziewięć za, za litr. Ale takie na przykład jeszcze mamy też w kartoniku. Sok pomarańczowy dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za litr. Jakbyście mieli ochotę na chipsy, to słuchajcie, nie wiem czy pamiętacie, u nas kiedyś były takie chipsy. Nie wiem czy tu będą.
Nie.
Chio. Już w Polsce ich nie ma, tutaj są i myśmy się nimi troszkę zajadali. Kosztują cztery sześćdziesiąt dziewięć, bo zawsze je lubiliśmy. <laughs> A jeżeli chodzi o Pringlesy, to też takie dosyć chyba popularne, to kosztują tutaj osiem siedemdziesiąt dziewięć.
Pięć.
Teraz, przepraszam, osiem siedemdziesiąt pięć. Yy, teraz słuchajcie, przejdziemy sobie jeszcze może do napojów takich bardziej rozluźniających i zobaczymy, co my tu mamy. Białe wino dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wina są dosyć tanie, znaczy takie w przyzwoit-, w przyzwoitych cenach. Jakby tutaj brać pod uwagę przelicznik yy, polski, to, to te ceny są lepsze niż u nas, bo tak zaczynają się, potrafią się zacząć nawet już od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak tu macie. A skoń-, kończą się chyba najdroższe wino to jest jakieś trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co tutaj w Lidlu widzieliśmy. I tutaj macie różne y, kolory win. <laughs> Białe, różowe, no i czerwone. I teraz jeszcze piwo. My spróbowaliśmy tutaj takiego bardzo fajnego piwa ichnego, które nam bardzo smakowało, bo jest bardzo, znaczy mi smakowało, bo jest bardzo delikatne i one są pakowane, słuchajcie, w takich opakowaniach. dwa dwadzieścia pięć litra. Kosztują siedem dwadzieścia dziewięć. No i są w takich wielkich butlach. Polecamy, jeśli ktoś lubi delikatne piwko. No i są też jeszcze tuborgi. Za butelkę siedemset pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć. Jest Heineken, jakby ktoś tutaj chciał, ale nie widzę ceny. A tu jest cena. Za trzysta pięć, trzysta trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy tu jeszcze y, zahaczyliśmy po drodze o kolę, bo my nie pijemy, co prawda, dlatego <laughs> czasem zapominamy o tym, ale, ale różnie to bywa. Y, sześć zero dziewięć to jest dwuipółlitrowa butelka coli, natomiast y, do whisky się przydaje przecież, więc trzeba powiedzieć, ile kosztuje kola.
Trzeba powiedzieć, ile kosztuje whisky.
Tak, pójdziemy zobaczyć, ile kosztuje whisky jeszcze. Y, takie fajne puszeczki są trzysta trzydzieści trzy za dwa dwadzieścia dziewięć. Idziemy szukać whisky.
I słuchajcie, tu mamy, tak, tu jest Kapitan Morgan na przykład, to jest siedemset mililitrów, pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dziewięć.
A tutaj jest.
Jack Daniels, jakby ktoś reflektował, siedemset mililitrów, osiemdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć. Mm, co tu jeszcze mamy?
I to wszystko.
No tutaj whisky tak dużo nie ma.
Nie ma.
Chyba tutaj nie piją takich cięższych alkoholi dużo. No tak przejadę wam, żebyście sobie zobaczyli, ewentualnie sami się może doczytacie. Tego, kto, czym kto będzie zainteresowany. I słuchajcie, tak naprawdę ostatni, ostatni dział. To są jakieś mięska, jak potrzebujecie, yy, jeśli potrzebujecie sobie coś na obiadek tutaj sklecić mięsnego, no to szukam jakiegoś kurczaka. Tu mamy kurczaka, yy, sześćset pięćdziesiąt gram za dwanaście trzydzieści dziewięć. A tu są w ogóle takie gotowe dania, zobaczcie, na grilla, jakbyście chcieli. No i to jest jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, już zamarynowane dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakiś kotlet z, z świnki to mamy złoty dziewięćdziesiąt, znaczy jeden dziewięć czterdzieści dziewięć, już złotówkami operuję. A tu na przykład jeszcze rybne sprawy. Krewetki jedenaście czterdzieści dziewięć, jak ktoś lubi sushi. dwanaście czterdzieści dziewięć, proszę bardzo. Tu mamy łososia jeszcze w takim opakowaniu stugramowym sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę jeszcze szukać mielonego. Tu są takie opakowania rodzinne, widzę. I takie kilogramowe kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także to by było chyba na tyle, prawda, Krzysiu?
No.
Z tego, co chcieliśmy wam pokazać. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie tutaj sytuacji różnych, czyli cen i w ogóle no, różnych rzeczy, no to piszcie. I trzymajcie się i zapraszamy do Rumunii, bo jest super.
Dzięki. Pa.
Pa!